Jesteśmy w Łodzi na pikniku rodzinnym dla naszych współpracowników, ich rodzin, zaprzyjaźnionych ludzi. Jubileusz to okazja, żeby wspomnieć, popatrzeć wstecz, ale też daje to podstawy do tego, aby myśleć o przyszłości. Chcemy dziękować za każde dobro, które się dokonało przez dwadzieścia pięć lat, odkąd wrócił szpital do zakonu.
dwadzieścia pięć lat to jest mgnienie oka, a szczególnie wtedy, kiedy realizuje się działania zgodnie z misją, jaką jest misja bonifraterska, którą realizujemy w tym szpitalu w Łodzi. Jakość, odpowiedzialność, szacunek, duchowość w realizacji szpitalnictwa to jest to, co przyświeca tym osobom, które dzisiaj zostały przez nas wyróżnione. Otrzymały piękny medal, otrzymały też dyplom uznania w imieniu zarządu i także niewielki upominek. Cóż to jest? To jest bardzo niewiele, to jest tylko i wyłącznie symbol. Chciałem wszystkim bardzo pięknie podziękować za tą służbę, którą w duchu bonifraterskim, w opiece nad pacjentami i ich bliskimi wykonujecie Państwo codziennie.
Dzisiejszy dzień jest taki specjalny, bo to jest dzień dla pracowników. Taki dzień, kiedy możemy im podziękować za ich pracę i myślę, że dzisiaj tutaj w Łodzi, w ogrodzie łódzkiego Konwentu Bonifratrów i Szpitala Zakonu Bonifratrów zarazem, ta wdzięczność wobec pracowników, wobec ludzi, którzy przez te dwadzieścia pięć lat, a w zasadzie niektórzy dalece dłużej tworzyli to miejsce, tworzą je dzisiaj, ta wdzięczność wybrzmiewa. Dobro pacjenta, jakość, opieka nad pacjentem jest bardzo ważna. Leczymy człowieka jako człowieka, nie tylko jego ciało, ale zajmujemy się nim całym, zajmujemy się też potrzebami jego ducha.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pracownikom, którzy pracowali w naszym szpitalu od dwutysięcznego roku za zaangażowanie i tworzenie historii naszego szpitala. Za to, że wyglądamy dziś tak, jak wyglądamy i jesteśmy jednym z wiodących szpitali w mieście Łodzi, a także w województwie łódzkim. Serdeczne, serdeczne podziękowania.
Bardzo cieszę się z tego wyróżnienia i cieszę się, że tworzę tą historię Bonifratrów.
My jako Przyjaciółki Świata już od lat jesteśmy sercem związane ze szpitalem. Wsparłyśmy kilka razy, kupując sprzęt rehabilitacyjny do Centrum doktora Łęckiego. Wyposażyłyśmy pokój dla pacjentów oczekujących na badania onkologiczne. To jest taki, taka poczekalnia pięknie wyposażona. Jestem dumna i zaszczycona, że mogę tutaj być dzisiaj ze wszystkimi i życzę szpitalowi oraz bonifratrom wszystkiego co najlepsze, oby pracownicy szpitala Lekarze nadal dbali o pacjentów tak, jak czynią to do tej pory, czyli z sercem, oddaniem i miłością.